Third horizon, you better put your eyes in. Don't trip, backflip. Face facts when your world retracts. It's fight or flight for the goal inside. No pretending high rise descending, forward back. Lost track, chasing motions, idealist notions. Someone should have told us it's between your shoulders. You know what you want to hear. It's time you learn to read between the lines. You're evolving in a different direction, disconnected state of mind. You know what you want to hear, it's time you learn.
Siema, to my piwipteam. To będzie ciąg dalszy, odcinek drugi, ale ciąg dalszy z budowy lotniska. Pokażemy wam teraz, co zbudowaliśmy wczoraj poza anteną i będziemy pokazywać, co będziemy dzisiaj dalej budować. No, to chodź pokażemy może.
No. Tutaj taki balkonik.
Ten terminal bardzo ładny mi wyszedł chyba. Mi tam się podoba. Chyba wczoraj skończyliśmy na tym, jak nie było jeszcze dachu, tak myślę, i nie było tego tarasu.
Tutaj widzieliście, jak y, zaczynaliśmy budowę rękawu. I właśnie...
Nie, no już skoń- wczoraj skończyliśmy.
No, ale nie pokazywałem tego dokładnie, więc dzisiaj pokazuję. Z środka nie będę pokazywać, bo to...
Dobudowaliśmy takie dziwne rzeczy z po bokach, żeby nie wyglądało jak kwadrat.
Może zobaczymy w środku, jak wygląda.
Dzisiaj jeszcze ulepszymy trochę środek, dobudujemy kilka ławek, co tam, budek z biletami, z jedzeniem. Jakoś tu pustość jest dla mnie, tak.
Tutaj drugie piętro.
Nie wiem, czy to dobry pomysł, żeby nagrywać od rana. Głos pewnie jest jakiś inny, ale trudno. Może nie, nie pokazuj tabliczek.
Restauracja. No lepiej.
Tutaj kultura, Specu zrobił ławeczki.
Tutaj jest yy, wieża kontroli lotów. Widzieliście, no to wczoraj budowaliśmy.
Też. No. Co dzisiaj zrobiliśmy? I wczoraj tak potem. Tak pomyślę.
Chyba tylko terminal.
A, no, terminal dokończyliśmy. No i tutaj wejście. Chodź, pokaż wejście. Tutaj zaczynaliśmy filmować dzisiaj. Co dzisiaj tak, robimy parking podziemny. Tutaj zaczęliśmy już wczoraj drogę pod ziemię. Zbudujemy jakieś wejście, park czy coś przed lotniskiem. I dokończymy pasy startowe i jak to Specu chciał cały czas te wagoniki na bagaże, czy tak, jakoś tak.
No tak.
No dobra, to zaczynamy. Może parking podziemny, nie, parking podziemny zrobimy może na przyspieszeniu, bo to nie jest jakieś fascynujące, a dosyć nudzące. To co? Może najpierw ozdobimy ten środek tego terminalu.
No tak.
To chodź. Mówię ci, zabij te moby, bo mnie już wkurzają.
Ławeczki ze schodów czy z drewna?
Hmm.
No bo ten drewnianych schodów czy z schody z kamiennych cegieł?
Nie, z drewnianych najlepiej.
Dobra. To ty zrób... Kurde, nie, tobie nie mogę powiedzieć budowy budek, bo jak ty wczoraj zrobiłeś tą budkę, to mi się żygać chce na nią.
O co ci chodzi?
No, jak to wygląda?
No, może ten... Y...
Jak na bazarze.
Oj tam.
Na lotnisku są takie same krzesełka, że wiesz... Ale dobra. Tutaj jest luksusowe lotnisko, więc muszą być ławki takie. Co ty tam zrobiłeś z tym glowstone'em? Dobra, zostaw, zostaw ten glowstone, jest ładny nawet.
No wiem, no i tam ciemno było, więc nikt po ciemku nie będzie siedział. Chyba.
Dobra, nieważne. Tutaj, tutaj już mam normalnie takie wi wi wizje, mam tutaj, co tu mogę zrobić.
Wizję masz.
No. Ale nie taką zwykłą wizję, tylko taką hardkorową.
Mhm.
Tutaj będzie taki las. Co ja gadam, las. Wiesz co?
Mm?
Myślałem o fontannie, ale dobra.
No może nie teraz, nie tutaj znaczy. Może przed lotniskiem możemy coś zrobić.
O właśnie. Ty to masz łebie. A tam trzeba chyba usunąć, albo nie, dobra, zostawmy tą budkę jak chcesz. Nie, dobra, niech będzie, jest nawet spoko.
Ten glowstone taki wiszący nad nim tak nieładnie wygląda.
No dobra.
Tutaj już nie będę robił.
Tylko ciemno jest teraz tam.
Albo zrobię taką. Tutaj przejście takie. Ze szkła tutaj nic nie będziemy nic stawiać. Mm. To może tam w środku coś zrobimy.
Co?
Czekaj, tutaj chyba wejście.
Glowstone'a? Glowstone?
Mhm. Czekaj, tu chyba.
No dobra.
Taki pasek.
I myślisz, że to... No dobra. Nawet go nie widać stąd, więc...
No i ładnie wygląda, tak podświetlony z dołu.
A tutaj?
No tutaj jeszcze nie zdążyłem robić.
Kurde. Tu jest wejście.
Tutaj chciałeś jakąś budkę zrobić?
No myślałem...
I sklepy i tak dalej, jak to zawsze.
Dobra, to ja zrobię budkę. W ogóle sklep na górze, znaczy tam restauracja. To jest dopiero fajna restauracja. Leć pokaż może potem.
No, pokazywałem ją, ale nie tak dokładnie.
No, no zobacz z tyłu, bo tam są kuchnie. Fajne motywy na kuchnie są i pomysły, więc jakby ktoś chciał, to można ściągnąć. Ja się tego nauczyłem chyba od Keralisa, o ile się nie mylę.
Hm. Krany.
No. Oka o, okapy i inne dziwne rzeczy.
Hm. Tutaj chyba na naczynia, żeby do mycia brać. Stoliczki.
Inne szatańskie rzeczy.
No nic, wracamy do roboty. Ym, w czymś ci pomóc tutaj?
No możesz zrobić kilka takich samych, tylko że niebiesko-biała, a nie czerwono-biała. Po drugiej stronie zrób niebiesko-białą.
Niebiesko, ciemno niebiesko?
No ciem, albo tutaj obok, patrz. Tu, tu, tu. Czarna lada i niebieski daszek. Nie wiem, czy nie za szerokie. Chyba o jedno. Dobra. To ja zrobię tutaj dalej już. I kontroluj czas, nie?
Mhm.
Bo wczoraj trochę przesadziliśmy chyba z czasem. <laughs>
Może skończymy robić te budki i zaczniemy robić yy, parking podziemny.
Właśnie.
Tutaj znowu czerwone.
No. To jak bardziej wygląda jak na straganie, ale może być. Ważne, żeby coś było w ogóle. I tutaj ta ławka jeszcze jedna chyba, czy tam dwie. Dwie ławki.
No.
Dorób.
Zaraz dorobię.
Ja tam polecę już na parking.
Mm, dobra.
Ojej, no tutaj jakoś dziwnie wyszło. Czemu to jest stone? A, nieważne, to można zniszczyć.
Tutaj wam pokażę taki prosty mechanizm. <laughs> Jakby ktoś chciał w nocy wyjść z lotniska, to nie, nie da rady.
Właśnie.
Przynajmniej tędy.
Możemy wyjść przez bramę główną. Chociaż tam też pewnie zrobimy jakiś
Tu nawet drzwi nie ma. No. <laughs>
dziwny mechanizm.
Jedziemy. I tutaj polecimy.
Po co ja się w ogóle męczę?
No nic, no to może zaczniemy budować parking, więc mm, zobaczymy się, jak już go zbudujemy.
And if you step into his world with his mind, you will see it quickly change into a beautiful, exciting world of fantasy. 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 Exciting world of fantasy.
No to na dzisiaj to by był koniec. A w następnym odcinku, jak będziemy zajmować się już innym projektem, nie wiemy, co to jeszcze będzie, to na początku odcinka pokażemy wam, jak będzie wyglądało już w pełni skończone lotnisko.